Siema, jestem de Turbo Afro i witam Was w kolejnym odcinku Let's Play Metro 2033. No i dobra, jesteśmy w dokładnie tym momencie, kiedy ostatnio skończyliśmy. Przypomnę, ostatnio Hunter kazał Artemowi udać się do, miast, do stacji Polis, jeżeli by, jeżeli by nie wrócił. Tutaj, tutaj mamy na mapie pokazane, gdzie się odbywa dany poziom. Czyli ta gwiazdka pokazuje, i to jest stacja, stacja w ognu. I tutaj muszę wam kilka rzeczy powiedzieć znów ten wstęp zrobię taki troszeczkę dłuższy. Ostatnio sobie kupiłem książkę Metro 2033 już całkiem sporo jej przeczytałem pierwsze trzy rozdziały, czyli właściwie do tego momentu, co w tym momencie jesteśmy w grze. Do książki była dołączona cała mapa tego moskiewskiego metra, wraz jakby z roku 2033, z zaznaczeniem wszystkich frakcji i stacji przez nie zajmowanych. I właśnie w tym momencie widzicie, że ta mapa, którą macie w grze, jest, jest no w języku rosyjskim. W języku rosyjskim sta, sta, są napisane nazwy stacji. Ja w tym momencie trzymam sobie właśnie tą mapę. Z książki, i to jest dla mnie dość duże ułatwienie, i tak, Hunter nie wrócił, czyli mamy się dostać do Polis. I Polis to na tej mapie na monitorze jest to miasto zaznaczone taką, taką wypełnioną kropką, taką, takim wypełnionym kółkiem. I musimy, jak widzicie, dość dużo stacji przejść. Tak naprawdę ta karawana na Ryszką to jest. To jest dopiero druga stacja. Dlatego, że mamy wokn, niżej schodzimy na Aleksiejewską i niżej na Ryżską. Czyli widzicie, że dość długa będzie ta podróż. Okej. Okay. Myślę, że już możemy zacząć. Parowos nie stucicie kaliosa. Kanduktor na tarmaza! jak mamieńki. Na koniec to! Ty blind w swoim obycznym tempie, da? Tak? Ладно, хватай шматье оружия и на платформу. Они уже заждались. Я буду там и смотри, ничего не забудь. Добро. Смотри. Вот сто от перевертаться Пакуемся, окей. Вот сто от куча едком Ну так, все ски на бое. Нотес. Что там еще? Выглядит на то, что это уже тут. Извини, Артем, тут пока закрыто. Только дозорные могут пройти. Uh... это, Слушай, как в том моменте не видим А теперь давай нарисуем что-нибудь другое. Ну, например... тут, где много, Za strzałkami po prostu. Znowu tutaj widać, jak wygląda to życie w całym tym metrze. E, przy okazji, e, różnice między, między książką a grą są dość duże. Tak naprawdę książka jest jakieś kilkadziesiąt razy bardziej szczegółowa niż gra. No a poza tym i tak w grze jest troszkę przeinaczone to. Hej. Zakładam, że to tutaj miałem przyjść. No. Wziął normie. a to żałuję się. Niestety nie wiem, czy, czy rzeczywiście tutaj miałem przejść. Tak się składa. A nie, czekajcie. Dobra, e, przypomniało mi się. Nie ma odpowiedzi. Na, na tym, na notatniku naszym jest kompas wskazujący nasz cel. No dobra, to teraz trochę łatwiej mi będzie. Что что ты ты Короче, okay. ты в такого... Опять <с> Давай, ты хаос. ты ценишь, хаос. однажды шли хаос. Опять наш хаос. Опять и хаос. Опять наш Давай, Опять наш хаос. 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 Автомат калибра 545 сделано на Кузнецком мосту. Стреляет криво, перегревается в две секунды, поэтому называется ублюдком. СТРЕЛЯЙ короткими очередями и патронов не забудь набрать. Ценки не зарядка для фонаря, батареи заряжать. о ну и противогаз. Надевай везде, где высокая рытье. Армейские аптечки на всякий пожарный. E, gdzie jest celownik? Tak, teraz wszystko, okej. Okay. Chcesz spróbować swój arsenał? Proszę, w mój tyrk. No i po prostu postaraj się pierwsze w rękę osoby nie wysołować. Okej? Okay? Mm -hmm, dobra, czyli możemy to wypróbować. Na... Aha, czyli tu jest ta strzelnica, ale ja raczej nie będę marnował naboi, słuchajcie. Pamiętajcie, że naboje tu są strasznie cenne, a zwłaszcza na, poziom... na poziomie stalker. Okej. Okay. No dobra, znowu kieruje się kompasem Tutaj mamy mamy iść. No jak widzicie, życie w tym meczu nie zawsze jest takie jest strasznie ponure. Okej, okay. jak, jakoś co ludzie żyją, prawda? O, zagrody za dla świn, prawda? Okej. Okay. O, spoko! Давай, блин, быстрее! Ну. Да. Честь имею. Ну no что, готов выдвигаться? О, вы окей, я там готов. Готов? Тогда двинули. Спока. Да, здесь по статье не контролирует. О, снова мапа метра там была. По местам. Ты, Артем, садись сюда. Никто ничего не забыл. Все, затарился. Тогда пошли. Эй, ребята, вы на Рижскую едете? Типа того. Не подбросите? Не вопрос, но с зайцем не поедешь. Придется поднапрячься чуток. Всегда готов. Тогда двинули. Как okay, кто все, ще... кто все last minute залопал? Ну все. Удачи всем, кто остается дома. А нам с вами, парни, удачи вдвойне. Ну, мужики, Поехали. пожелайте нам удачи. Ну-ка, готовы немного прошвырнуться. Круто, да, Наконец-то свобода. Хотя бы на время поездки. Думаю, будет Эх. здорово. И опасно. И это еще круче. Невеспешнее напис супер. Постик. Так я покинул родную станцию в первый раз с далекого детства. Мне было неловко, что я не сказал отчиму всей правды. I nie zabierał się wracać do mojstrzyżskiej, no ja nie mogłem podwieźć. Huntera. A, no tak. E, wiadomo, w książce było wiele więcej napisane. E, ta karawana wyruszyła, żeby zamontować e, sieć telegraficzną po raz pierwszy e, po raz pierwszy od schronienia się ludzi w metrze e, przed tym wybuchem atomowym. Mm. No i generalnie on miał właśnie wrócić. Mm, właśnie wrócić już. E, mm, to już po dniu półtora dnia, ale no właśnie on planował pojechać aż do Polis. No i ojczymowi właśnie powiedział, że właściwie nie powiedział mu o tym, że. no nie powiedział mu o tym, że wyjeżdża na tak długo. Ojczym tak naprawdę wciąż myśli, że wyjechał na półtora dnia. Tak więc, no. no Widać, że go musi w sumie Okej. Ok. Так откуда ты? С Рижской! Я тут челночу помаленьку, туда-сюда, покупаю товар. Метро, наверное, повидал, а? Давай, давай. Ну, да. двигай. Ближайший базар на следующей станции за Рижской. Там уже большое метро начинается. Я раньше частенько в поле съездил, но Ух теперь ты! туда так просто как не попадешь. Нужно или везение, или паспорт гражданина Ганзы. А что то Ну. Ганза ведь все метро соединяет своим кольцом. И станции у нее куча. Но чужаков там не любят. А если через Ганзу ты не можешь пройти, потому что гражданством не вышел, тогда тебе дорога лежит через красных фашистов или через простых что? бандитов. А эти ребята в последнее время совсем озверели. Если никого рядом Я, ребята, нет, проводите. друг другу глотки режут. Что случилось, Петь? У Алексеевской застрял военный караван. Какое-то обрушение туннеля или что-то в этом роде. Так что вам придется ехать по служебному туннелю в обход Алексеевской. О, споко. Вот дерьмо. Ненавижу этот туннель. Mm. Тут бы пойти тушка тешка. Немножко... Ладно, Петр, открывай ворота. Не торчать же здесь пожизненно. А что у него такого в этом туннеле? Ну, это вроде как обычный туннель, Сверху. Темноватый только. Я в прошлом месяце вшел ему. И не понравилось мне. Совсем. Спокой. То ж, кто-то я мничу запшмела, але окей. Чи туфе самые. Окей. осторожней там. Ничего, мы на дрезине, вооружены. Все будет хорошо. окей, бронь ввел, Ага. Споко. Читази, мы должны уважать. приготовлены, правда? голова просто раскалывается. М. Если поможете качать, доберемся быстрее. Женя, помоги ему. Нам этот тоннель поскорее бы проскочить. Артём, прикрывай тыл. Ага, споко. Дамчим нас в три секунды. Нам убираться. See, надо. Давайте побыстрее, а? Мне тут страшно с ними. Страшно. Emma. И жалко, их очень. С кем это? С ними? Ты что, не слышишь, как они плачут? Ты про кого говоришь? Какие они? Да что тут творится такое, а, Борис? Emma. Борис! Ты что, недоброй? Что это со мной? Что? Что со мной? Uh. Yes. Uh, uh, uh. Oh. Что это такое? Ага, uh. окей. Uh -huh, okay. Что не то стало? Сюда! Если, Если мы, мы хотим выжить, выжить мы, мы должны уничтожить эту угрозу. Любой ценой Kurde jakiś slenderman się znalazł. Oh. Um, um. no się masz? Zabili go. Co teraz? Куда я-то сейчас тут каравану стало? Uh, ага. Ведь я с ума вдари не жду, чтобы Что происходит, да? А что ты? Ч ⁇ рт. Просыпайтесь ради Бога! Борис! О! Очнись, Борис! Ай, бесполезно! О! Стреляй, стреляй по ним, я на рычагах! Очнитесь! Добра! Сейчас, что мусим мы Уесу! Добра... Kurde! A. O. mój O, Ożesz ty! A. A dobra, czyli teraz zarówno lewy, jak i prawy przycisk myszy mi służą do strzelania, tylko z innej lufy. Okej. Okay. O Boże, ile ich jest! O! Dobra, dostał. Spoko. Ten nie żyje. Dobra, z tego trzeba strzelać dopiero jak się naprawdę zbliżą. Ja w tym momencie troszkę z tym czekałem chyba za długo. O! My prawie ubłapaliśmy. Czy tu oka zostało? Dobra. Aj. Oh. O, kurczę. Chyba przegrałem, słuchajcie. Nie. Dobra. Jakbyś się zebrać muszę. A dobra O dziwo mi się udało ich uniknąć tam Muszę tam wrócić, tylko kurde oni, on, oni we mnie mogą w każdej chwili strzelić Dobra, dobra już w No i teraz już Teraz już ich Приклад, не? выкончились мы, горячая ночка, а пропустить по стаканчику не помогает, oh. я думаю. На моем пути Рижская была только первой остановкой, но дальше должен был идти один, перед тем как расстаться, мы выпили за то, что остались живых. <laughs> Говорят, водка делает храбрее. No, mnie było wszystko także straszne. Za to ja nasz ołowę Pana Panna Sciallo mnie nie się. Mhm. Okej. No to cóż, za pierwszym razem zauważyłem, że, e, że w jed jed jeden odcinek akurat mi się wpasował dokładnie w jeden rozdział w grze. E, ale teraz widzę, że, że jeżeli miałbym podążać takim systemem dalej, to... некоторые отсюдки были достаточно короткие, так, винь. Слушайте, идем мы дальше. Идем мы Ладно, мужики, давайте выпьем за нашего Артема, которому ни чудища, ни аномалии ни по За Артема! За кого напиток? За тебя только. а по-российку. Кубок Черт, если бы не ты, пацан, от нас бы мокрого пятна не осталось. Тебе в пору медаль дать. Медали нет, но есть патроны. Держи. О, dzięki, то за тебя! Давай, Тёмка, за тебя. Блин, <laughs> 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 ты чё, правда непробиваемый для аномалий? Посмотрим, непробиваемый ли он для водяры. О, точно. Надо проверить. За удачу будете и за Артёма. За тебя. Окей. Вообще-то, видос, атмосфера вообще направда разрушила. Спертяшка, что надо. Так что там с вами произошло? Тоннели до проспекта Мира закрыты. Значит, на базар мне не попасть. Такая скука торчать в этих трущобах. Да, да, Вы грубые я солдаты. смеете его препятствовать Я, вы, вроде, вниз, вниз. я, я не видел, имею волну. Давайте. право передвигаться в метро. Тот самый момент, когда И пусть я погибну, зато я сам сделал этот выбор. Артем нас спас. Ну, ну, Сними это, что ты можешь сказать, что Widno, Zobaczmy nie jakie to nasze cele są. Tak, Właśnie tak jak jakoś stałem od stołu i Czarty, nie dostałem wyraźnego jak komunikatu jaki w tym momencie jest mój cel. Mam ja se wziąć to tak? Spoko. Mhm. Ciągle tu mi pokazuje. Hmm. No, słuchajcie, w tym momencie troszeczkę... Troszeczkę zagupiony jestem. Chyba Tutaj na ten stół mi to pokazuje. Nic się to nie da zrobić już. Nie, z tym z tym facetem nic. Eee. Hmm. Właśnie, tak Może tu jeszcze... jeszcze... Nie, pan, znowu. No ja jest хороший maściarz. Dziękuję snu! Jeśli nie, nie wiem, ty... To... U mnie... Ech. To nic to... O! Kolejna amunicja. No dobra, no to słuchajcie. Nie wiem, myślę, że możemy sobie tu zejść. A tak, to, to w tamtą stronę poza. Gdzie, gdzieś poza to bym jeszcze nie trzeba iść, okej. Okay. Hmm. W tym momencie tu mi pokazuje. Okej. Okay. Ага, и снова то. Водайте пару пулек. Одну пульку. Я Вы правда прямо на дрезине сюда приехали? Ты, Артем? Тебя тут ищет один человек. Вот там. Я бы тоже хотел. Он такой большой, такой страшный. Отдайте один и от него нехорошо пахнет. Если дашь мне пульку, я тебя к нему отведу, Уже мне пора. Запахло поркой. Спасибо. Пошли со мной. A, ok, czyli... Jakoś zapalniczka mi się zapaliła. Nie wiem. A, okej. Okay, lewym przyciskiem mysz, myszy się odpala i, i gasi. Teraz tego nie, nie za bardzo potrzebuję. Tylko za nim idziemy. Żeby dzieciak prosił o kulkę. Tak. No chodzi o to, że Hmm, że nie było to powiedziane w grze, ale w tym momencie w, w C-metrze amunicja jest uniwersalną walutą. I to prawdopodobnie on to potraktował po prostu jako pieniądz. No, nadam okay. się para. Do Okej. Podaj dica. Ty Artyom da Okej. Okay. Siadam. nie, to się burbonem i ty możesz zwać. Слушай, пацанчик, у меня дельцы есть на Сухаревской, а эта гребаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход. Местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну, значит, тебе и проклятый ход ни почем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской, а я тебе калаш за это. Договорились? Ну no, и ладушки. А это тебе аванс. На дорожку отовариться. Ну чё, готов? Ну, no, Да нечего сидеть в этом навозе. В шей кормить можно и в более гламурных местах. Ну то добра. А кафайна жечь. А мы уже колени цель. Czyli mamy pomóc temu Так. tak? Tak. Największą różnicą pomiędzy A gro w tym momencie widzę jest to, że w książce ludzie w ogóle nie mają masek gazowych, masek przeciwgazowych i na powierzchni, na powierzchni tak naprawdę wychodzą tylko najodważniejsi z najodważniejszych i to wiadomo tylko, tylko na małą chwileczkę, żeby coś znaleźć i przywieźć do podziemi. Zdaje się, że wódka działa. Okej. Aha, czyli. Czyli to ma być to straszne przejście, czy jakoś tam. Czy jakoś tak. Dobra. Na razie nic niebezpiecznego nie widać. Zapomniane tunele. Sama lesna charakterystyka, którą można było dać Burbonu. Подозрительный тип. И i вместе в заброшенный туннель глупо, говорил я себе. siebie что мне оставалось? Другого пути с рижской nie было. Ok, mm, czyli, czyli już. Właściwie, właściwie mamy e, tak naprawdę główny cel chyba na całą grę już. E, dostać się, e, no nie no, przynajmniej na znaczącą część gry, dostać się do miasta Polis. E, no i cóż, tutaj wiadomo, rozwija się jakaś akcja, jakieś tam jeszcze wydarzenia. Ale wszystko ogólnie się skupia na tym, żeby dostać się do Polis. Okej, okay. myślę, że na dzisiaj to wystarczy. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.